Sankcje nałożone na Rosję mogą wywołać w Rosji recesję, może nawet głęboką recesję, natomiast nie wiem, czy mogą zrujnować gospodarkę. Pytanie, co to znaczy zrujnować? No jeżeli ktoś liczy na to, że Rosjanie będą jeść trawę i pić wodę z rzeki prosto, no to myślę, że się myli. Natomiast na pewno kraj przejdzie głęboki kryzys gospodarczy. Oczywiście można powiedzieć, oligarchowie tracą najwięcej, ponieważ ich majątki są zamrażane, przynajmniej w przypadku oligarchów bliskich prezydentowi Putinowi. Natomiast w sytuacji, kiedy dochodzi do załamania gospodarczego, to relatywnie największą część dochodów mogą stracić ubożsi. No bo jeżeli oligarcha z 10 miliardów dolarów straci 9,5 miliarda, no to jego standard życia nie pogorszy się tak, jak ktoś, kto zarabia 200 dolarów miesięcznie i straci 100 dolarów, tak? Więc sądzę, że o ile Zachód stara się uderzyć mocno w oligarchów, to straci bardzo mocno całe rosyjskie społeczeństwo. Rosja rzeczywiście zmieniała swoją politykę gospodarczą przez ostatnie 8 lat, czyli od aneksji Krymu. Zwiększała swoje aktywa zagraniczne, aktywa banku centralnego, ograniczała deficyt w obrotach handlowych, szczególnie we wrażliwych branżach, takich jak żywność. Nawet panuje takie pojęcie forteca Rosja, które ma określać rzekomą wielką odporność gospodarki na sankcje. Natomiast Zachód zastosował takie instrumenty, których ta forteca Rosja nie wytrzyma łatwo. No bo co z tego, że Rosjanie zebrali ogromne rezerwy walutowe Banku Centralnego, czyli rezerwy, które służą do stabilizacji waluty i które służą do finansowania importu w skrajnych przypadkach, skoro Zachód zamroził możliwość przeprowadzenia transakcji z Bankiem Centralnym Rosyjskim, przynajmniej w dolarach, euro czy funtach. Więc sądzę, że ta tak zwana forteca Rosja dostała naprawdę bardzo, bardzo silny cios. Ograniczenie możliwości wykorzystania rezerw walutowych oznacza, że waluta kraju, który ma te rezerwy, jest warta dużo mniej, ponieważ bank centralny nie ma zdolności chronić jej przed wyprzedażą, więc wartość takiej waluty jest dużo mniejsza. Jeżeli wartość waluty spada, to oczywiście rośnie krajowa inflacja, rośnie nieufność do systemu bankowego, popyt na gotówkę. No i kraj generalnie wchodzi w kryzys. W praktyce skończyło się to tym, że Rosjanie musieli podnieść stopy procentowe z 10 do 20% w jeden dzień. Taki jest praktyczny efekt zastosowanego przez Zachód instrumentu, a myślę, że to może nie koniec podwyżek stóp procentowych w Rosji.